W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, co degraduje akumulator w naszym samochodzie elektrycznym, bo nie da się ukryć, każdy akumulator właśnie w, w naszych samochodach elektrycznych ulega mniejszemu, wolniejszemu lub szybszemu procesowi degradacji, czyli zmniejszaniu pojemności. I ten współczynnik, który mówi nam o tym, jaka jest aktualna pojemność naszego akumulatora w porównaniu do tej wartości, czyli do tej pojemności pierwotnej, to jest współczynnik S O H. I przyjmuje się, że w większości przypadków takie dziś produkowane akumulatory w samochodach elektrycznych degradują się, jeżeli są dobrze używane, około jednego, a jeżeli są troszkę bardziej agresywnie używane, około półtora procent rocznie. Jeżeli akumulator w samochodzie elektrycznym, który ma dziesięć lat, zdegradował się w dziesięciu procentach, to znaczy, ma, że ma dziewięćdziesiąt procent aktualnej pojemności, czyli ten jego współczynnik S O H wynosi dziewięćdziesiąt procent. Pierwszy taki współczynnik, o którym chciałbym wspomnieć, to jest czas. I jest to dosyć rozbudowany współczynnik pod kątem tego, że nie do końca bezpośrednio sam czas może być spowodowany, czy może powodować właśnie ten nasz proces degradacji. Okazuje się, że akumulatory litowo-jonowe przechowuje się w tak zwanym trybie storage, czyli w trybie, w którym zostaną one naładowane do napięcia nominalnego. I w momencie, w którym nasze akumulatory są przechowywane w tym napięciu nominalnym albo blisko tego napięcia nominalnego, wtedy ten ich proces degradacji jest jak najkró-, jak, jak najmniejszy, jest bardzo mały. I nawet można powiedzieć, że ten czas nie powoduje bezpośrednio degradacji tego akumulatora. Więc to jest ważne, żeby jeżeli podróżujecie na naprawdę bardzo krótkich odcinkach, a wielu użytkowników samochodów elektrycznych podróżuje na odcinkach trzy, pięć, osiem, dziesięć kilometrów, to możecie sobie spokojnie zjechać z tym waszym stanem naładowania akumulatora do sześćdziesięciu procent, tak żeby zużyć sobie te dziesięć procent i wieczorem czy, czy w dzień, kiedy świeci słońce, doładować po prostu do sześćdziesięciu procent, żeby jak najbardziej zbliżać się do tego napięcia nominalnego naszego akumulatora. I jeżeli akumulator pracuje, to tak naprawdę głównym powodem jego degradacji są inne współczynniki. Czas sam w sobie, jeżeli utrzymane jest poprawne napięcie, może powodować, że nasz akumulator wytrzyma nawet trzydzieści czterdzieści lat. Tylko wiadomo, cykle nie będą się zwiększały. Więc pierwszym takim współczynnikiem jest czas, który swobodnie może, możemy po prostu ten, tą degradację czasową e, odpowiednio ograniczyć.